Padły o kryzysie. Bo kryzys jest faktycznie taką w tej chwili, jakby powiedzieć, takim sloganem, który nas przeraża i trzyma trochę w jakiejś niepewności. I słusznie powiedział pan poseł, że kryzysy były, są i będą. I nie jest istotne to, że ktoś jest w kryzysie. Istotne jest to, jak w kryzysie potrafi się zachować. Słowo, samo słowo kryzys pochodzi, greckie kryzys, nie pochodzi od krino, sądzić, rozsądzać. Bo jak tylko człowiek nie, nie staje wobec sytuacji trudnych, to nie rozsądza właściwie. Dopiero takie sytuacje go stawiają w konieczności wejścia w siebie czy słuchania, żeby właściwie rozsądzić. Także kryzys ma w życiu i człowieka, każdego indywidualnego, jak i życiu społeczności pozytywny wydźwięk. Tylko trzeba być otwartym na to, co przy okazji kryzysu w człowieku może powstawać. Jezus, gdybyśmy tak chcieli dzisiaj, dzisiejsze święto odnieść, wszedł w kryzys. Stanął między grzesznikami. I Jan w Ewangelii Mateusza, którego czytamy, czytaliśmy w ubiegłym roku, nie chciał chrzcić Jezusa. Mówi, to nie w porządku, że ja mam Ciebie chrzcić, Ty jesteś wyższy. A Jezus wszedł w ten kryzys i powiedział wtedy Janowi, uczyń to na ten raz, bo tak trzeba wypełnić całą sprawiedliwość. Czyli kryzys jest potrzebny.